Jeszcze jesteśmy przed nagraniem i to jest taki off-line. Co myślisz?
No i...
Denerwujesz się?
No, ci powiem, nie mam kiedy, <laughs> nie mam czasu się stresować. No, pójdziemy na żywioł, nie? Ogień.
No ale jak będzie coś, znaczy jak będzie coś słodkiego, to rozumiem, że ty, umówmy się tak, że jak będzie coś typowo na słodko w tym boksie, to ja będę robił tło, a ty będziesz pracować. Jak będzie coś wytrawnie, to ja będę pracować.
Nie, musimy obydwoje dać siebie wszystko i no, jakieś swoje bariery prze- przełamywać.
Przy mistrzyni świata
Słuchaj, ja nie umiem kroić porządnie, e, tak jak ty, no także
ja ostatni raz... Ja ostatni raz ciasto kruche robiłem w technikum na egzaminie na zaliczenie i napoje na bazie naparu z herbaty.
ja nie wiem, jak zrobić risotto, bo robię w urządzeniu.
O, no co ty?
Poważnie.
Rozłączamy się. Kochani, kolejny switch przed wami i przede mną i ten chyba jeden z najtrudniejszych, bo się mocno denerwuje, ponieważ gość jest niezwykły. Dobór gościa jasno sugeruje, że będę się poruszał w materii, którą ostatni raz uprawiałem na egzaminie w technikum gastronomicznym. Temat zaliczenia technikum gastronomicznego. I teraz uważnie słuchajcie. Ciasta kruche i napoje na bazie naparu z herbaty. Taki wylosowałem i musiałem sobie z tym poradzić. Jakbym znał Renię, pewnie byłoby łatwiej, ale poznaliśmy się stosunkowo późno. I to jest właśnie gość, który sugeruje jasno, że materia cukiernicza dzisiaj będzie w tej kuchni i w tym switchu.
Tak.
Mistrzyni tortów, cukiernictwa, mistrzyni dobrego humoru, ciętej riposty.
Jak coś, to pójdziemy na, wiesz,
Nie, z tobą w sporty walki na pewno nie idę, bo to się, moi drodzy, też wyjaśni, o tym pogadamy sobie później na kanapie, ale na razie się dowiecie, co jest tematem dzisiejszego switcha, e, jakie mamy produkty do wykorzystania.
nie przesadzaj.
Przypominam, cztery zmiany po pięć minut każdy z nas ma. Musimy coś ugotować z tego, co jest tutaj i co jest zgodne z tematem. I oto temat dzisiejszego switcha.
Jestem ciekawa, co tam jest. Ba! Ten ananas, to ja ci powiem, dobrze nie wróży.
Czekaj, czosnek?
Czekaj, czekaj, Jezus, czekolada, czosnek.
A to wszystko już?
Czekaj.
Czekolada gorzka, truskawki, wanilia, laska wanilii cała, ananas i czosnek. No i teraz dobrze byłoby poznać temat. Musisz odwrócić pudełko, tam jest coś dla ciebie bardziej przydatnego niż...
Afrodyzjaki w kuchni.
What? Czosnek?
Ten czosnek to raczej na wampiry będzie.
Ale teraz pojawia się jeszcze jeden temat. Pojedynek, bo musimy zawalczyć o Jokera, trzy Jokery na stole. No i teraz co musimy zrobić, żeby ktoś mógł wylosować? Proszę.
Macie dwa worki z kremem w lodówce. Musicie naszprycować okręgi. Średnica tego okręgu w, w wymiarze perfekcyjnym musi mieć dwadzieścia cztery centymetry. Kto będzie bliżej tych dwudziestu czterech, wygrywa Jokera.
I mamy tylko jedną próbę, czy?
Jedna próba, czas, start.
Kurde.
Dobra. To ja mi wyjdzie jajko.
Ja mam fajne przerywane. Wzornictwo łowickie.
Masz. Dla ciebie uśmiech.
Dla ciebie choineczka.
Dzięki.
Od krawędzi. Tej krawędzi. Od krawędzi!
No od której? Od tej krawędzi.
Tak! Tu. Ile jest?
dwadzieścia dwa? O kurde.
Mówię, że...
dwadzieścia, ja cię kręcę, jesteś najbliżej. Normalnie to ja nie wiem.
Nie, tego.
A, i mo a możesz mi pokazać, czy, czy nie możesz?
Nie. Dobra, środek.
No weź, pokaż mi, Karol.
Nie mogę ci pokazać, takie są zasady. Ja się teraz udaję do garderoby. Renia zostaje.
Renata Martyna, cukiernik z osiemnastoletnim doświadczeniem. Znana z kontrowersyjnych i bezpośrednich prac. Aktualna mistrzyni świata w dekorowaniu tortów. Karol Okrasa, szef kuchni w renomowanej restauracji Plater. Zasady Switch. Kucharze gotują na zmianę po pięć minut. Współpracują, ale nie mogą się komunikować. Kucharz, który wygra challenge, otrzyma jokera. Za każde złamanie zasad grozi im kara. Zaczynamy Switch!
Zaczynamy. Pomysł na em, laskę wanilii to będzie panna cotta gotowana z wanilią. Truskaweczki pójdą jako frużelinka na górę i czosnek zrobimy zupę czosnkową. Ananas i czekoladkę zostawiam Karolowi. Śmietankę sobie zagotujemy. Do tego włożymy laskę wanilii. W międzyczasie Karol na mnie już zamach zrobił. Przecięłam sobie palca nożem, który podłożył. No noże też pochował, zostawił tylko te ostre. Dobra, wezmę ten. Rozcinamy. Ciągniemy sobie ziarnka. Tu. Tak i niech się gotuje. To się może nam przydać na potem, więc zostawimy. Tam będzie słodko, tu będzie słono. Patelnia i tutaj. Masło klarowne tu. Teraz sobie weźmiemy i roztopimy masełko klarowane na czosnek. Zupa czosnkowa to jedna z moich ulubionych zup. Zrobimy ją w formie takiej szybkiej. O Boże, minuta dwadzieścia sześć mi zostało? To jest niemożliwe. Czosnek. Mam nadzieję, że nikogo nie odstraszymy zapachem. Gotuje się masełko. Tu. Nie muszę się tak starać, czas mnie goni. Jeszcze podstawiłabym jakieś naczynia, żeby Karol wiedział, że to będzie panna cotta. Słodkie i słone. piętnaście sekund. Tutaj rozłożymy sobie szklane.
Tak. To sprzątnę chociaż, niech wie.
Nie mogę nic ci powiedzieć, ale po minie widzę, że nie jest dobrze. O! Stra- Strategia, moi drodzy, to podstawa, więc nauczyłem się, że najpierw trzeba sprawdzić wszystkie kąty, czy coś nie zostało wyrzucone. Zaraz, po co ten czosnek? To jest do... To jest chyba do musu czekoladowego, a to jest do bakłażana. Yy, tak zrobimy. Bakłażan z czekoladą w sosie pomidorowym.
Jestem ciekawa, co Karol zrobi z czosnku, który postawiłam na patelni na maśle klarowanym i z śmietany gotującej się z wanilią do panna cotty. No mam nadzieję, że mi tego tam dopilnuje i, i nie skiepści mi tego tematu.
Tego Renata jeszcze nie jadła, więc yy, został nam smaczek po czosnku. To cały czas kontynuuję i mieszam, żeby się wanilia nie przypaliła i żeby to coś, coś tutaj zostało wlane, też się nie przypaliło. To jest chyba śmietanka.
Karol, nie spal mojej śmietany. Proszę cię. Jak ją spalisz, to nie będzie panna cotty.
Yy, bakłażan. Taki smażony. Wydaje mi się, że będzie dobry, tym bardziej, że mamy ananasa, to do tego bakłażana zrobimy salsę z ananasa, taką pikantną, na bazie, o właśnie, czosnku i cebuli. To będzie coś dobrego. Plastry bakłażana, ładnie, na złoty kolor, na razie bez przypraw, nie pocimy nic. Bakłażan jest, ananas. Mam plan taki, żeby jak najmniej się tykać tych cukierniczych rzeczy. Oczywiście te słoiczki, które tutaj stoją, jasno sugerują, że pewnie będzie to coś w rodzaju, no nie wiem tylko czy granola jest, ale może jakiegoś musu. Część ananasa. Może ja jej od razu wrzucę do słoiczków. Dobra, żeby wiedziała, że, że to jest dla niej. I te salsy owocowe, niezależnie od tego, czy z ananasa, z papai, z truskawek, e, z mango, do mięska, do rybki, albo tak jak dzisiaj, do bakłażana będą idealne. Ciekawe, jak się zdziwi, że czosnek zamienił się w bakłażana, bo nie zdążę chyba go us... O, ja pierkuję.
Jeżeli on zrobi coś innego niż to, co ja planowałam, to nie wiem, czy z tego wybrnę.
Wiem, co zrobię. Korespondencyjnie... Kurczę, tutaj dobrze byłoby ubić śmietankę, ale chyba nie damy rady. Więc może ten serek... To jest chyba mascarpone już ze śmietaną wymieszane. A Renia coś wymyśli na górę. A ja jeszcze tylko truskaweczki tutaj.
Co ty to tutaj dałeś? Co to jest ananas?
Renato, za robienie rzeczy po czasie w poprzedniej rundzie dziesięć sekund kary, ręce do góry.
Ale dlaczego? Co mi tutaj... Już, nie? Jeszcze?
Już.
Dobra, działamy. Co on tutaj chce zrobić? No tutaj muszę dalej gotować. Panna cotta. Nie wiem, czy on kiedyś robił panna cottę tutaj. Kurde, felek. Gdzie jest ten czosnek? Ja wiedziałam, że Karol będzie mi robił na złość, będzie mi kłody pod nogi podkładał. To są produkty. Dodamy sobie czosnku, ale coś mi tu śmierdzi. Chyba się trochę przyjarało. Tego masła dołożymy.
Chciałam zrobić zupę czosnkową, którą uwielbiam, a on mi tutaj bakłażana robi. Dołożę mu tego masła, bo ja nie wiem, co on tutaj to planuje.
Teraz mam, kochani, niespodziankę dla Reni, bowiem napisałem list. Mój joker przedstawia się tak. Teoretycznie powinienem się z Renatką komunikować. Żebyśmy ustalili, co robimy. To jest list do Renaty. Renata. Zostawię jej to na stole, jak będzie gotowała.
Nie no, kur... nie ma żelatyny. Musi gdzieś być. Ja wam powiem, że on to specjalnie robi wszystko. Nie ma żelatyny, nie będzie panna cotty. Weźmiemy się za krojenie truskawek. Afrodyzjaki. Mamy jakieś wino? Nie wiem, może on ten twaróg chce do tych bakłażanów. Nie jadłam tak, ale...
Nie, bakłażan może być dobry. I a propos bakłażana i czekolady, w kuchni meksykańskiej jest taki sos, który się nazywa mole. Mole, który jest zrobiony na bazie czekolady, gorzkiej bardzo czekolady, a w zasadzie ziaren kakaowca rozgniecionych i doprawiony przyprawami, bardzo cierpki, bardzo korzenny. I w tym właśnie temacie chciałbym zrobić ym, tego bakłażana.
Ale zobaczymy. Smakować musi. Będziemy improwizować. Dolejemy tu trochę wody. Położymy tego czosnku jeszcze. Jak tam z czasem minuty, ja nie wiem, czy on będzie wiedział, co ja chcę zrobić. Powiem wam, że Karol taki dobry. Powiedział, że będzie mi ułatwiał życie, a on tutaj takie jaja mi robi.
Na tym polega specyfika switcha. I to jest chyba najfajniejsze. Kreatywność, która się wzmaga przy presji czasu, potrafi wywrócić wszystko do góry nogami. No ale o to chodzi.
Jak nie wiadomo, co zrobić, to zawsze jak dodamy przyprawy, dodamy czosnek, to będzie smakować. Majeranek, papryka słodka, dodamy.
Aha, te dwa słoiczki, które wypełniłem ananasem, to jeszcze jedna rzecz tam na pewno trafi, czyli sos na bazie limonki i bazylii, soku, odrobiny miorze, miodu albo syropu z agawy. Nie wiem, co tam znajdę, ale coś znajdę.
Pieprz, pieprz jest.
Wiem już! Pogroziła mi. Jeśli chodzi o kuchnię meksykańską, co tłumaczyłem w garderobie, to akurat ten bakłażan jest w zupełnie innym stylu. Czy ona to nic nie zrobiła? Aha, bo to twaróg jest. Smażony twarożek. To jest dobra koncepcja. Dobra. Kończymy salsę. Śmietanka. Rozkminiłem, że chyba jest do ganaszu, czyli czekolada pójdzie. I pewnie wypełnimy tym słoiczki, ale to dopiero na samym końcu. Niech ona jeszcze chwilę nasiąknie tą wanilią. Ostra papryczka. Dobra salsa z ananasa to ostra salsa. Cyk, do środka. Oliwa, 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 oliwa. Miód, miód, miód. Miód.
Oliwa, czyli łącznik. Cyk, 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 cyk.
Słuchajcie, wchodząc do pokoju zastałam liścik od Karola. Zobaczcie. Przeczytam wam, co tutaj pisze. Nie wiem, czy to list miłosny, czy coś. Czytajcie. Droga Renato, to dla mnie prawdziwa i dzika radość móc z tobą pracować. Mogłabyś coś podpowiedzieć, jeżeli chodzi o gotowanie nasze, ale zapewne świetnie sobie radzimy, więc żyjmy chwałą i bawmy się. Karol. Dobra, może też mu coś napiszę. Nic mu nie napiszę, no nie mam długopisa. Dobra, kombinuję dalej.
Super byłaby kolendra, ale chyba nie ma, nie będę szukał. Z bazylią też jest dobre. Jezu, ten czas dzisiaj jakoś szybciej leci. Dobra. Bazylia, miód, limonka, skórka i sok. Dobra. Znaczy, moim zdaniem to się trochę wymyka spod kontroli dzisiaj. Ale może to jest moje zdanie. Czosnek. Chili, czosnek, szalotka, owoc. Jakikolwiek owoc. Najlepiej twardy. Ananas nadaje się idealnie. Albo do wyjątkowego bakłażana. Natomiast wyjątkowo trzeba podkreślić, że bakłażan jest przysmażony i o to tak naprawdę chodzi.
Już wiem, skąd ten list, bo mieliśmy się ponoć nie kontaktować, ale Joker, który Karol wygrał, to zobaczcie, co tutaj pisze. Szansa na zapisanie jednej wiadomości na kartce. Myślałam, że też mogę mu napisać, ale niestety nie.
O. Wiecie co, ja ten ser tak chciałem... Kuźwa, to trzeba coś z tym zrobić. Taki twarożek, zobaczcie, co wy na to. I teraz takim twarożkiem. I salsa. No i co? Jest czosnek, jest ananas. Nie ma czekolady, ale czekolada będzie teraz.
To jest co? Ja pie... Jaki syf! Jaki syf! A, tą patelnię ogarniemy tu do zlewu. A ja zrobię afrodyzjaki. Olśniło mnie w tym pokoju po wiadomości, którą dostałam od Karola. Jest mleko. Ja mówię, co mi tak śmierdzi? Mówię, rybą nie świeżo, a tam krewetki. Patrzcie.
Ja jeszcze nie wiem, czy ja nie widziałem tam krewetek. Została salsa pikantna z ananasa. Idealna do krewetek. Co tam jeszcze było? Chciałem zrobić jeszcze serniczki.
Krewetki są, no to... Dobra, to miało być naleśniki też będą. I mówię, co tak śmierdzi? <laughs> Myślałam, że może Karol skarpetek nie zmienił czy coś. Nie, fajny chłopak napisał mi list miłosny z Jokera, którego mógł wykorzystać. Co to jest? To jest jakaś... Muszę sobie to spróbować.
Boże! Odłożę to na bok. <clears throat> Co on tam dał?
Smażone serniczki, tak zwane serniczki z patelni, klasyka każdej regionalnej kuchni. W wielu regionach w Polsce ten przepis występuje. Ser twarogowy rozgnieciony, niemielony, jajo, mąka i smażymy na patelni. Do tego te owoce, te truskawki załóżmy, zmiksowane.
Dobra, kreweteczki. Jeszcze chciałam naleśniki zrobić dwie. Dwie pięćdziesiąt. Ręce umyć. Mleczko. Dajmy całe. Szybko cukier. Tak, mąka tortowa są dwie. Jedziemy na oko. Cukier po to, żeby miały kolor. Mąka. Najpierw na oko i jajko.
Jeśli chodzi o e, ten ganasz, to ciągle stoi gdzieś tam w miejscu, ale rzeczywiście ganasz, czyli mieszanka mm, zagotowanej śmietanki w dużym uproszczeniu z czekoladą. I dobrze było, żeby ten ganasz też był lekko pikantny, żebyśmy poszli w tę stronę ojczyzny czekolady, czyli Meksyku.
Jedno wystarczy. Kurde. To wyciągnę całe, bo mi się rozdupcyło. Dobra, niech się ubija. Tego czosnek jeszcze. Nie ma czosnku, więcej może granulowany będzie. To jeszcze będzie mąka. Tak nie róbcie. Krewetki muszą się krótko obrabiać. czterdzieści sekund patelnia, kurde patelnia. To by wiedział. To naleśniki zmniejszymy ogień. Dobra. Ach. Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy, ale że już?
O, nice! O!
Karol, w ramach bałaganu pozostawionego w poprzedniej rundzie, musisz w tej rundzie zrobić prosty deser w kształcie serca.
Dziubuś, twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. A nie muszę sprzątać?
Nie sprzątaj potem!
Eee, serce.
<clears throat> Powiem wam, że dyszę jak stara baba, która by weszła na dziesiąte piętro. Ale się tak zmęczyłam. To, co Karol zrobił tą salsę, w momencie zalałam się gorącem i było mi niedobrze. Zaczęłam robić naleśniki, postawiłam patelnię. Mam nadzieję, że on wie, że to będą naleśniki. Także trzymcie kciuki, mam nadzieję, że tam ten syf zostawi. Jakoś sobie poradzimy, a na sam koniec posprzątamy.
Truskaweczki.
Cyk. Miodzik. Cyk. Limoneczka. Bazylka. Truskawki z bazylią. To też tak samo jak truskawki z ananasem, jak bazylia z ananasem. Cyk. Kurde, nie możesz zamieszać? Zostaw to. Będzie kara za chwilę. Już. Minutka. Mięta. O, może być? Wydaje mi się, że może. Jest ładnie. Ozłocę ją tym serduszkiem. Cyk. Cyk. Generalnie nie jestem fanem krewetek nieobieranych, no ale już nie ma na to czasu. Aha, czosnek był? Był chyba. Jak nie było, to damy. Natka pietruszki. Talerzyk. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tylko moje dania tutaj na razie się pojawiły. Ale pewnie Renia ma coś przygotowanego w zanadrzu. O, kurczę, a co z serniczkami? A ten ganasz? Ona musi skończyć ten ganasz. Posprzątam, bo będzie awantura. To, to stało tu.
Tak, patelnia się grzeje. Dobra, tak, czekoladka. Wiecie co, pojedziemy? Miseczka. Gdzie jest to masełko tu? Podgrzejemy to w mikrofali. O, dobra. Ja mam swoje ulubione przyrządy. Dobra, to będą takie, wiecie co? Nie ma już mleka.
Wszystko jest użyte poza wanilią. Prawdopodobnie teraz będziecie świadkami spektakularnego przepisu na użycie wanilii w wykonaniu Renaty. Mam nadzieję. Popatrzcie.
Ja, tak. Troszkę były za, za gęste. Śmietanka była ubita. No nie, no on wszystko wykorzysta, co ja chcę. Dobra jest. Papryka na, na podłodze, jakby jego matka to widziała, to siny by chodził. Ja nie wiem, produkty tak marnować. Tak, teraz siekamy truskawki do naszych naleśników dla zakochanych afrodyzjaków. Dobra, złożymy jeden. Gdzie jest to? Jakby moje dzieci widziały, że matka takie coś robi. Ta czekoladka, która mi się nie chciała roztopić, będzie posiekana jak z czasem, minuta dwadzieścia. Posiekamy. Dobra, sypniemy mu to tu na górę, żeby wyglądało ekstrawagancko. Damy jeszcze truskawkę. Tu.
Przyszedł stresik i Renia zapomniała o tym, że jak kawaler list napisał, to dobrze byłoby jakąś odezwę wystosować. Cokolwiek. Choćby Banalne. Jesteś niesamowity.
Ja nie wiem, czy on kiedyś pracował w takim syfie, jak raz pracuje ze mną. Nie ma czasu na obracanie. Na koniec tego całego programu ja będę potrzebowała butlę z tlenem, bo to jest takie tempo. O, miodzik, miodzik. No to jednak dobrze tutaj zostawił. O, niech jest na bogato.
E, dobra, dobra, jest czekolada, jest to.
Zawał. Zawał, to jest takie tempo. Mówię, tak jak powiedziałam, że będę potrzebowała butlę z tlenem, bo w takim tempie to ja naleśników <laughs> nigdy nie zrobiłam. Moje dzieci jakby to zobaczyły, oni są zwolennikami cienkich naleśników, a to, co było tutaj, grube, masakra.
O, to jest dobre, to jest dobre. Czyli serniczki już dzisiaj odpadają. Będą bardzo puszyste naleśniki. Czekolada ze śmietanką. Śmietanka zagotowana, z czym tam chcecie, może być z wanilią, tak jak w naszym przypadku. Gdzie są przyprawy? Gdzie są przyprawy? A tu! Pieprz, cayenne, ostra mielona papryka. Troszkę do śmietanki. No to teraz, kochani, tą gorącą śmietanką, mam nadzieję, że to się uda. Zalewamy czekoladę i robimy ganasz. Rozpuszczamy czekoladę w gorącej śmietance. I taką polewę właśnie zastosujemy do owoców. Dobra, to skończymy. To z czym, z czym, z czym, z czym? O Jezu, naleśnik suchy. Moja córka zawsze je. Cyk. Czekolada pachnąca wanilią, czekolada z chili, czekolada, która już jest tutaj mocno doprawiona. O tak, to już jest konsystencja dobra. Jest aksamitny. To jest tak zwany deserek do domu. Adaś, bliżej, chodź! Potrawy powstały. Moim zdaniem jest git. Wszystko wykorzystaliśmy.
Tak jest.
Wszystko.
No, powiem ci, że ci wyszło.
Lecimy, chodź. Udało się. Było szybko, co?
Tu chyba na pociąg to ja na piechotę polecę, nie?
Ale było szybko? Za szybko?
By, było szybko, ci powiem, byłam pewna, że jest, o zmianę jest za krótko.
Ganasz jest dosyć słodki i ty powiedziałaś mi od razu, jak zobaczyłaś ten ganasz, ja to mówię, żeby nie było, że jestem taki doskonały, bo nie jestem, a na pewno nie w czekoladzie, ale on, że jest za dużo czekolady, tak?
Tak, tak.
Zrobiłabyś lżejszy.
Jest za mo- tak, tak. Zdecydowanie to wiesz co, ja nie przepadam za czekoladą.
Dobra. Yy, I miałaś też pewną uwagę, droga Renato, do tego dania.
Do, i uważam, że to i uważam, że to jest te połączenie.
I powinnaś to spró- tego spróbować. No.
Prócz tej, prócz tej twojej salsy, która mnie zjarała od środka.
Ale... A, ale poczekaj, poczekaj, ale ta salsa jest integralną częścią całego tego dania. To, to jest salsa owocowa, ananasowa, pikantna.
Ale wiesz, że, ale wiesz, że ostre boli dwa razy. <laughs> Karol, to tak afrodyzjaki, a próbowałeś to wcześniej?
Uuu.
I jest ogień, nie?
Ta papryczka jest naprawdę ostra. Naleśnik.
No i jakbyś mogła tylko <clears throat> opowiedzieć historię tego naleśnika, bo też ciasto naleśnikowe jest moim zdaniem wybitne.
E, powiem wam tak, ciasto naleśnikowe jest e, za...
Bardzo puszyste, bardzo delikatne. Jak powiesz, że na oko robiłaś, to nikt ci nie uwierzy.
Robiłam na oko i to w takim biegu, wiesz co, wlałam całe mleko, jedno jajko, cukier na oko, mąki dosypywałam. Powiem ci, że to jeszcze...
Widzę, że od, od obydwoje poszliśmy w stronę wykorzystania tego kremu, który mieliśmy do challenge'u.
Tak, tak, ale no to ja uważam, że to jest nasz spryt.
Jedziemy z krewetkami, z salsą ananasową. Pamiętasz temat? Afrodyzjaki w kuchni.
No, no.
Wszyscy, do większości dań użyliśmy czosnek. Ty lubisz czosnek?
Kocham czosnek. Zupę czosnkową, zupę cebulową, to byś...
To widać. A jaki był pomysł na ten czosnek w, e, na początku, tak?
Ten czosnek w plasterkach, to wiesz co, no chciałam to podsmażyć, żeby dodało esencji, dolać wody.
Znaczy to były takie umowne plasterki, no. Tak, to...
Tak się zastanawiałam nad e, wegetą bądź e, kostką bulionową i zrobić, kurde, zupę krem.
Pięć minut?
Co, nie dałabym rady?
No to chyba musimy jeszcze raz się spotkać, bo coś mi się wydaje, że tutaj są niepohamowane pokłady yy, twórczości.
Pytam te krewetki.
Bardzo dobre, co?
No.
Tyle potraw w kilkadziesiąt minut powstało. Możecie to spokojnie powtórzyć w domu. Jeżeli chcecie więcej, pamiętajcie o subskrypcji, to zawsze wam się przyda. Yy, kolejna rzecz, o którą chciałem cię zapytać, ale publicznie. Jak się zostaje mistrzynią świata?
Trzeba ciężko pracować, nie poddawać się.
Jak długo? Tak, żeby wszyscy mieli świadomość, bo ja tę historię znam.
To było pół roku ciężkich przygotowań, ale jeszcze wcześniej, dwa lata, to były eliminacje do Mistrzostw Polski. To były Mistrzostwa Polski, które trzeba było wygrać i też trzeba było się przygotować przez parę miesięcy, także to jest, to nie jest pół roku, to nie jest rok, to trwało wszystko cztery lata.
Cztery lata i możecie być mistrzem świata. O, takie hasło ładne rymem zakończone.
Tak jest.
Aha, serce z owocami jest dla ciebie w dowód uznania, że przyjęłaś zaproszenie. Renato, jesteś absolutnie genialną osobą, pracowitą i no jesteś mistrzynią świata.
Dziękuję.
A ja zaszczycony.
To teraz tak? Mam to zjeść?
Kończymy, do widzenia, do zobaczenia, bo ja jej nie powstrzymam. No tak szczerze powiedz, jak było. Tak
Było nie, fajnie było. Do zobaczenia.
Jeszcze się spotkamy na tym kanale i w tym formacie.
Nagrywasz to?
Oczywiście.
Ci k***wa dam.